Ta puma zasuwa i to dość szybko. Raczej jej nie dogonię. Dawać tutaj manierkę. Oj, samolot zabił mi jednego z żołnierzy. O, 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 o! Ładuj! Kurde! Serio? Co jest? Dzień dobry moi drodzy, witajcie w dzisiejszym odcinku Enlisted i dzisiaj zajmiemy się najnowszym oddziałem eventowym, a dokładniej amerykańskimi spadochroniarzami z eventu Normandy Paratroopers. Jeszcze później będziemy mieli do zdobycia niemieckich spadochroniarzy. I tu mnie trochę zastanawia, bo wiem, że Amerykanie, a zarazem wiem, że Enlisted tutaj mówi, że tutaj nie odwzorowują twarzy i tak dalej. Jest to, jeśli już, efekt przypadkowy, ale wiem, że Amerykanie mieli bzika na punkcie segregacji, więc nie wiem, czy ta jednostka jest w stu procentach prawdziwa, czy wymyślona. Na pewno, że jakiś oddział spadochroniarzy był tak uzbrojony, no to być może. Nie jestem do końca pewny, bo to jest obecnie siódmy Batalion Spadochronowy. Jak ktoś więcej informacji potrzebuje, szósta Dywizja Powietrzno-Desantowa. Może ktoś się na tym zna, może ktoś mi powie, czy jest tak najbardziej jakoś tutaj nawiązane, czy w stu procentach zmyślone. A my teraz sobie przejdziemy do tego oddziału spadochroniarzy, którzy mają ciężki karabin maszynowy. Jest to Vickers Mark jeden No dwa. Bardzo dziwna dla mnie broń, bo z tego co w większości tutaj widzę, a zarazem ogólnie spadochroniarze przeważnie mają lekką broń. Czasami oczywiście są stacjonarne karabiny, ale jako oddzielny zestaw, a nie cały oddział wyposażony w takie bydle. To jest po prostu potwór. Szkoda, że tutaj nie ma podanej... A nie, jest, nie. Masa? dziewięć i pół kilo. To jest strasznie ciężki karabin, kaliber siedem siedemdziesiąt milimetrów, rzadkość, dużo obrażeń, dziewięćset pięćdziesiąt strzałów na minutę. Co prawda, może bardziej precyzyjnie to będzie pokazane, o, tutaj, jak już jest forma ulepszona na maksa, trzynaście damage'a, tysiąc czterdzieści strzałów na minutę, cztery i trzy dziesiąte sekundy przeładowania. Ten karabin ma strasznie ogromny odrzut, jak strzelamy, trzydzieści jeden. W zasadzie nie jest aż tak potężny, bo Thompson ma czterdzieści odrzutu pionowego, ale jak na karabin maszynowy jest to ogólnie całkiem porządny odrzut. Czasami jest błąd, że tego karabinu maszynowego nie możemy na dwójnogu rozstawić przy oknie, czy za jakąś blokadą, murkiem, ale jak się położymy, to gwarantowane jest to ustawienie i ten karabin jest naprawdę bardzo celny i skuteczny na daleki zasięg. A jak wygląda sytuacja u naszych spadochroniarzy? Przypominam, że on, oni wyskakują z samolotu i musimy ręcznie odpalić spadochron na żołnierzu, którym jesteśmy, więc taka rada dla tych, co jeszcze nie grali spadochroniarzami albo nie oglądali materiału u mnie. Jak przełączycie się na innego żołnierza i będzie on wyżej, możecie obserwować tego, co jest niżej i otworzycie spadochron zaraz po tym pierwszym, w ten sposób bezpiecznie wylądujecie. A więc co nasz tutaj oddział spadochroniarzy ma do dyspozycji w skrzyni? W pierwszym zestawie możemy zebrać trzy pistolety maszynowe Lanchester i dodatkowo sześć apteczek. Te pistolety maszynowe mają bardzo dużo amunicji i są to całkiem porządne pistolety z małym odrzutem i całkiem mocnym kopnięciem. W drugim zestawie mamy trzy bazuki M jeden, a zarazem sześć min przeciwpancernych. Miny przeciwpancerne działają klasycznie i są w stanie rozwalić wiele czołgów, natomiast bazuka M jeden jest najgorszą wyrzutnią przeciwpancerną u aliantów w Normandii. Mianowicie dlaczego? Ponieważ posiada penetrację wynoszącą sześćdziesiąt milimetrów. Piat posiada ponad osiemdziesiąt, a ostatnia bazuka posiada około stu milimetrów, więc jest to naprawdę bardzo słaba wyrzutnia i od frontu z niej jesteśmy w stanie tylko rozwalić Panzerwerfera czy też Pumę, a pozostałe pojazdy od boku. Z trzeciego zestawu możemy sobie wziąć dwa moździerze, jednego inżyniera i dodatkowo sześć granatów ręcznych. Moździerz klasyczny, który rozstawimy i możemy z niego strzelać dwudziestoma pociskami odłamkowymi, czy też dwudziestoma pociskami dymnymi. Ogólnie pociski moździerza mają całkiem spory rozrzut, więc tu sugestia, żeby celować mniej więcej to samo miejsce. A nasz tutaj inżynier może postawić punkt zbiórki, skrzynkę z amunicją, jeż kolczasty przeciwpancerny, drut kolczasty, worki z piaskiem, działo przeciwlotnicze dwudziestomilimetrowe, działo przeciwpancerne M jeden siedemdziesięciopęciomilimetrowe i karabin maszynowy Browning trzydzieści cala. A w czwartym, ostatnim zestawie zyskujemy dwóch snajperów i jednego radiotelegrafistę. Snajperzy posiadają Springfielda M tysiąc dziewięćset trzy A jeden, bardzo porządny karabin wyborowy. Natomiast radiotelegrafista ma do dyspozycji ostrzał artyleryjski i każdy z żołnierzy posiada po jednej minie przeciwpiechotnej. No, to jest ciekawe. Pierwsza bitwa od razu D-Day. Flaga jest tutaj, więc może dobrze byłoby dokonać zrzutu w tym miejscu. Zobaczymy, czy to się opłaci. Tak minimalnie i dałoby radę po drugiej stronie muru, ale i tak... Dobra, dawać mi tutaj szybko, będę musiał to Jowo wysadzić. O, tu są pistolety maszynowe. Cała moja piechota niech na razie pójdzie w tamtą stronę. To ten kamień tutaj chcę wysadzić.
Dobra, jest to tutaj wysadzone. W sumie zamiast taki, w taki sposób zaznaczać, zrobię to tak. Może moja drużyna skapnie się, że tędy da się przejść. Teoretycznie przydałby się... A, tutaj jest kolejna dziura. Teoretycznie przydałby się inżynier. Teraz tak sobie pomyślałem, bo postawiłoby się tutaj radiostację i można byłoby w to miejsce szybciej dotrzeć. No kuźwa! Akurat tutaj jakiś cwaniak się przyczaił. Dobra, ten karabin maszynowy o, bardzo się opłaca. Niestety straciłem dwóch żołnierzy. Z czego jednego z dobrą bronią. Na razie tutaj ich jakoś schowam. Kurde. Mocno tamto miejsce okupują. E, za ciasno tutaj. Nie widzę miejsca tak, żeby dobrze ustawić ten karabin maszynowy. Kurde, kolejnego mi zabito. Uważać, bo chyba gdzieś mają strzelca bądź snajpera. O właśnie, gdzieś z tamtej strony. To gdzie ty się znajd... Kurna. To jest problem. Tutaj weź się schowaj. Kuźwa, cofnij się. No właśnie. Tam są kolejni. Problem jest taki, że tutaj te ich karabiny są dość mocno opłacalne. Kurde, ja nie mogę trafić. Dobra, dostał w głowę. Na daleko z tej broni trochę ciężko jest wycelować ze względu na odrzut, ale jest dość celna. To jest jej zaleta. Dobra, muszę to szybko przeładować. O, super, mam ten Lanchestera. Tutaj trochę amunicji. Może jakoś podejdę bardziej do przodu. Na razie nie widać, żeby wróg tutaj dał artylerię. Ten bunkier będzie trochę ciężko zająć. Ogólnie jakiś tam mały wkład włożyłem w tę bitwę. Tam po lewej stronie widać, że są... Dobra, tą konstrukcję się rozwali, bo ona tu przeszkadza. Tam mają pumę, dobra. Tu na lewo jest kolejna maszyna.
Jakbym miał skrzynkę z amunicją. Kurde, nie mam aż takiej elewacji. Tam jakiś typ pobiegł ostro na bok. Może jakoś trochę wejdę bardziej sobie do góry. I go zgubiłem. Okej, tutaj kogoś widziałem. Nie, kurde, nie zaczepiło mi to karabinu. Teraz dopiero. Też mam wrażenie, że jak go obróciłem za ostro w prawo, to wcale nie jest zaczepiony. To już trochę lepiej stoi. A tamtego już nie dorwę. Dobra, kilku tam jeszcze mu rozwaliłem żołnierzy. Zajebisty jest ten Vickers, tyle mogę powiedzieć. Kurde, mam problem. Dobrze, że przeładowanie jest w miarę szybkie. Aby to jakoś po prostu do przodu się przemieścić i... Kurde! Dobra, gdzie moja skrzynia? Tutaj. Co tu sobie wziąć? Może karabin snajperski? Na razie nie spodziewam się czołgów. A ostrzał artyleryjski... Może w te okolice się przyda. Okej, mam wrogów przed sobą. Nie sądziłem, że już tak blisko ich będę. Kurde, nie... Dobrze, że moje boty jakoś mi tu pomagają. Nie, nie, połóż się, połóż się. Trzeba przeładować. Nie udało się trafić. Nie wiem, czy oni tutaj czasem radiostację sobie nie postawili. Na to by wyglądało. Kurczę, to już jest koniec mapy. Ale powiem jedno, moje boty z tych karabinów maszynowych odwalają kawał dobrej roboty.
Nawet nie muszę za dużo robić, one same coś robią. Tylko chcę trochę lepiej ten obszar widzieć. Czołgista? Nie jestem pewny. Teoretycznie można sobie kustomizować wygląd żołnierzy. Ja chyba drzewo tr- teraz trafiłem. Teraz nic. Siu, walisz z karabinu maszynowego? Tutaj jeden i... W zasadzie nie wiem, czy jestem blisko ich respa. Ta mapa jest za mała. Ta mapa jest po prostu strasznie mała. Oż ty gnojku. Dobra, ty się tutaj ulecz. Kurde, ale ślepy jestem. Jeszcze ciężko mi idzie z opanowaniem tego. W sumie nie pomyślałem o położeniu min w razie czego. No jak to? Przecież ja już w niego celowałem i strzelałem. Mam tu jeszcze minę? Mam to sobie w te okolice, chociaż trochę poza mapą jestem. Zostałem ostatni z oddziału. Muszę tutaj, kurczę, znalezienie moich martwych żołnierzy nie jest takie proste. Tu jest niemiecki. Tutaj jest mój. Dawaj mi to, więcej amunicji. Najwyżej pójdę w kierunku strefy B. Może tak bardziej w tym miejscu? Kurde, ale mam cela. Tylko poczekać, aż oni tu jakoś będą próbowali biec i chyba mamy czołg wroga. Kurde, te boty mnie już tak zobaczyły. Dobra, wezmę, przeładuję. Sześć pocisków to za mało. Kolejny tu wbieg. Ładnie wbiegają pod Vickersa. Tutaj widzę, że jest tygrys. Kółka się. Okej, a więc już jest to bitwa zaczęta. Więc mam zamiar spadochroniarzami zrzucić się trochę za linią frontu. Zobaczyć, czy mi się to mocno opłaci. Bo co chcę zrobić? Chcę wziąć sobie oddział przeciwpancerny i zaminować przejazd dla czołgów. Już raz takie coś zrobił. No nie raz w zasadzie, już takie coś zrobiłem. Właśnie oni już tę strefę przejęli. Pierwsza mina ląduje tutaj. Drugą minę posadzę w tym miejscu. W zasadzie nie objedzie tego.
Ale może tutaj ją położę. Tutaj chcę jedną... To wy w zasadzie już idźcie w tamtą stronę. Tutaj położę jedną minę, bo może ktoś podejmie się takiej próby podjazdu. Czasami tak robią, ja tak robiłem. Kurde, dawać tutaj manierkę. Manierki są bardzo potrzebne, jeśli chodzi się z karabinami maszynowymi. Kurczę, zawijają mi ich, a tutaj ten most jest. O, super, nawet nie zdążę. Co to strzela? Czołg! Dobra, może jakoś tędy przejdę. Dobra. Przynajmniej jak ten czołg jedzie, to może uda się go rozwalić z bazuki, tylko to muszę jakoś tutaj się schować. Dobra, tutaj dawać tę minę. Okej, jedzie Panzer Trójka. Nie wiem, czy mnie zobaczyła. Wy pójdziecie w tę stronę i mi się wydaje, że ona jedzie drugą stroną. Ta, i ominie w ten sposób moje miny. Ale to nie ma co się martwić. Waszą dwójkę tutaj chcę. I podjedziesz tu sobie na spokojnie. Dobra, podejdę trochę wyżej. To jest słabe, że akurat z wyjętą bazuką nie mogę biegać. Kurde, zaczęli do mnie strzelać. Oberwał po silniku i pali się. Zerowe uszkodzenie. Nawet nie trafiłem. No i tutaj karabin. Dobra, przeładuj mi te... O kurde! Pancer trójka akurat zginęła, ale... Dobra, ci na szczęście mnie nie zobaczyli. Pancer trzy akurat zginął tylko i wyłącznie dlatego, że spłonął. Nie jestem pewny, ale chyba słyszałem wrogi czołg. Strzał z siedem piątki przede wszystkim. No nie wiem, gdzie ona może być. Tam akurat z paru wrogów nie udało mi się ich za bardzo trafić. Gdybym tylko wiedział, gdzie jest wrogi pancer. Okej, tam jest. Jeszcze inną drogą pojechał. To ta puma zasuwa i to dość szybko. Raczej jej nie dogonię. Dawać tutaj manierkę. Oj, samolot zabił mi jednego z żołnierzy. O, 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 o! Ładuj! Kurde! Serio? Co jest? Został po silniku.
No zgiń w tej pumie! Muszę sobie zamocować ten karabin. Aj, trudno. Dlaczego akurat został ranny? Dobra, dawaj mi tu moździerz. To jest jakieś sto siedemdziesiąt cztery metry. I trochę zasypiemy wroga tym ogniem. Zobaczymy, czy moździerz w ogóle się opłaci. Okej, dwóch się udało trafić. Jak coś, moździerz nie trafia w to samo miejsce, więc nie ma najmniejszego sensu zmieniać kierunku ostrzału za bardzo. Jeszcze tutaj dwa ziemniaki. Dobra, dawać mi gościa numer dwa. Oj, źle wycelowałem. Nie na sto, a na sto siedemdziesiąt trzy damy. Straciłem gościa z moździerzem. Ten mój ostrzał moździerzowy nie bardzo się opłaca. Zabiłem tylko kilku. Dobra, damy na sto siedemdziesiąt siedem. Jeszcze kilka ziemniaków. No nie bardzo to się opłaciło. Dobra, skrzynka stoi. Dawać tutaj te granaty, te ziemniaki. sto siedemdziesiąt, damy siedem metrów. Bardziej w te okolice spróbuję celować. Oni tam chyba w budynku siedzą, więc i tak mam trochę kiepsko z tym ostrzałem. Dobra, zmienimy na sto siedemdziesiąt pięć. Wydaje mi się, że moździerz w ogóle nie oddaje. Prędzej co zrobię, to zadymię tę okolicę, to muszę jeszcze chwilę z tego postrzelać. Okej, dostałem współrzędne sto siedemdziesiąt osiem. Najpierw zadymię swoich w takim razie. Aha, skrzynka pusta. Muszę drugą skrzynię postawić. Okej, udało się niby kogoś zabić tym moździerzem. Dobra, uzupełnione.
Teraz problem jest taki, bo oni wcześniej podali współrzędne, z jakieś sto osiemdziesiąt metrów byli wrogowie. Mogę tak na pałę próbować strzelać. Dobra, to na razie wrócę do sto dziewięćdziesiąt w tamto miejsce. Okej, trafiłem i tak kogoś. Dobra, to wrócę na te sto osiemdziesiąt metrów. Próbuję w ten teren postrzelać. Bo nie wiem, oni chyba stamtąd wychodzą. I tutaj jak gość dał sto dziewięćdziesiąt. Na razie się wstrzymam, sto dwadzieścia. Okej, na sto dwadzieścia. Chociaż to chyba chodzi o pojazd. Ale na wszelki wypadek te okolice też ostrzelam. Szczerze, moździerz chyba jest bardziej efektywny, kiedy gra się z ogarniętą drużyną. Bo tak szczerze, dużo to mi nie dało. Teoretycznie na mapie widzę, gdzie to poleciało. Ale tak nie do końca. Dobra, przestanę już z tego moździerza strzelać. Nie oddało to na tyle, ile się spodziewałem. Udało się co prawda zabić chyba jedenastu, bo jeden został zdjęty z mojego karabinu maszynowego przez bota. Szkoda, że boty same nie potrafią użyć tej manierki niekiedy. Żeby szybciej przedostać się. Dobra, pilot został zabity. Teraz trzeba w to miejsce się... O kurde! Radiostacja? Radiostacja w tym budynku, okej. Ktoś rzucił mołotowa. To kurde, gaś się, gaś się, gaś się, gaś się. Aj. No głupi mój bot. Dobra, udało się go odratować. No to taki obszar. Teoretycznie dało się normalnie to miejsce ostrzelać moździerzem. O kurde, tylko nie... Artyleria. Tu trzeba bardziej na blisko podejść. Teraz jakie miejsce? Okej, tutaj. Za tym wałem. W sumie jak mam inżyniera, to muszę o niego dbać, tylko kurczę, chodźcie tu do mnie. To jest dobre miejsce do postawienia radiostacji. W tym miejscu to najlepiej ustawię. Postawię zarazem skrzynkę z amunicją. Może uda się jeszcze... Chociaż wątpię, bym na karabin maszynowy miał. Ten inżynier nie ma aż tyle zasobów. To wy tu czekajcie. Tak pojedynczo może będę wychodził.
Tutaj jeszcze... Dobra, gościowi udało się trafić głowę. No nie, przez to, że przeze mnie przebiegli, to mi rozwalili ustawienie dwójnoga. Ale dobra, ten karabin się spisał, jest zajebiście celny na daleko. No to jak najszybciej teraz tylko na strefę. Strefa będzie amerykańska. Nie wiem, czy tutaj w Normandii Amerykanie mają jeszcze jakieś jednostki innych państw. Chociaż to byłoby ciekawe, gdyby... Znaczy nie, brytyjskie są. Ale to nie piechota. Nie wiem, że są... Chociaż samoloty to nie... Nie, jest Tempest. Ale z piechoty nie wiem, czy jest. Jest jeszcze czołg, Churchill, jako brytyjski. Dobra, chwilę pogotuję ten granat. Macie. Nie wiem, czy się opłaci ten rzut. Nie, nie opłacił się, ale na ryj dostałem granat. O ja! Dobra, dobra, bo jest ich tam dużo. Straciłem kolejnego spadochroniarza. Strasznie dużo tych Niemców po tej stronie. Szlak! Jeszcze tu Puma podjechała. Mam jak ją rozwalić, ale muszę stąd uciec. Więc szybko, szybko, szybko. Dawaj mi tutaj ładunek wybuchowy. Kurde! No kurde, jak? A ten pocisk typa nie chciał trafić. Dobra, tutaj był jeden typ. Coraz bliżej flagi podchodzimy. Ten tutaj... Kurde, aż tak daleko przeczołgał się? Ja myślałem, że on jeszcze żyje. Znaczy, żyć żył, ale chodzi o to, że nie leżał na ziemi. Nie spodziewałem się, że on już tak szybko zwieje, czołgając się. Ten mnie tak po prostu... No kurde! Tutaj na przodzie kogoś mam w sumie może do tej wieży. Ta granata mi się nie podoba, dobra. Tutaj do środka przez okno. Może sobie tak na górę wejdę.
I tam widać sporo wrogów. Jedynie chciałbym okno wybić, no ale jak widać z tym wybiciem... Kurde, to jest problem, że ten karabin jest za wysoko. I niektórych żołnierzy ciężko się zdejmuje. Aha. A więc to byłoby na tyle, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku. Jak widzieliście, ten oddział spadochroniarzy w Normandii jest fantastyczny. Ciekawi mnie, jak będzie to wyglądało, kiedy Gaijin tutaj wprowadzi drzewka, gdzie ten oddział zostanie umieszczony, ale te karabiny maszynowe Vickers są cudowne. Jeśli jeszcze nie zdobyliście tego oddziału spadochroniarzy, a lubicie grać Amerykanami w Normandii, to bardzo go wam polecam. Jest to po prostu wielozadaniowa grupa, a to może być jako snajper, jako szturmowcy, jako ciężki właśnie karabin podstawowo, czy też oddział, no taki średni przeciwpancerny. To tyle, jak materiał wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, a ja się zajmę pozostałymi zaległymi oddziałami eventowymi. Trzymajcie się, na razie.